Witajcie. P A P, czyli Polska Agencja Prasowa, czyli po pierwsze Polska, a już oceniając wizualnie i widząc obcą flagę, jest to sprzeczność. Po drugie, agencja prasowa, to można by rzec fundament informacji. Dlatego nie zastanawiasz się, przyjmujesz podane informacje za pewnik, bo jest to Polska Agencja Prasowa. Jednak, jak już okazuje się, w Polsce nic nie możemy brać za pewnik. Bezczelnie fałszuje się nam historię dla obecnej poprawności politycznej. Na rażące nieścisłości ze źródłami historycznymi natrafił użytkownik Twittera Jack Strong. Nieścisłości, czyli w tym przypadku celowe zatajanie i fałszowanie historii. I jaki to absurd, gdy P A P, czyli Polska Agencja Prasowa, na jednej z zakładek swojej strony ma Fake Huntera. W artykule na stronie P A P-u Rzeź Woli, jedna z najbardziej krwawych zbrodni wojennych w Europie dwudziestego wieku, mamy relację ocalałej z masowych egzekucji Wandy Lurie. Poprawność polityczna zakazuje podawania, że oprawcami w tym przypadku byli również Ukraińcy. Na stronie Instytutu Pamięci Narodowej mamy tekst porównawczy autorstwa Macieja Żuczkowskiego. W artykule, w artykule Polskiej Agencji Prasowej zastępuje się w zdaniu: błagałam otaczających nas Ukraińców, by ratowali dzieci i mnie. Zostało zastąpione zdaniem błagałam otaczających nas Niemców, czyli słowo Ukrainiec na Niemiec. Kolejne zdanie to: w pewnym momencie Ukrainiec stojący za nami strzelił najstarszemu synkowi w tył głowy. Wycina się słowo Ukrainiec i wstawia się słowo oprawca. Kilka dni później, jak na Twitterze zaczęło się, zaczęło być głośno na ten temat, P A P z obcą flagą poprawił cały tekst. To jest tylko jeden ujawniony tekst, a ile takich przeszło, a my przyjęliśmy to bez nastawie-, bez zastanowienia jako prawdę, to agencja prasowa, więc się nie zastanawiamy. Agencja rządowa. Tylko jak to się ma do artykułu szóstego prawa prasowego, gdzie czytamy, i prasa jest zobo-, zobowiązana do prawdziwego przedstawiania zjawisk, i artykuł dwunasty. Dziennikarz jest obowiązany zachować szczególną staranność i rzetelność przy zbieraniu i wykorzystywaniu materiałów prasowych, zwłaszcza sprawdzić zgodność z prawdą uzyskanych wiadomości lub podać ich źródło.
Zgodność. Zgodność ze źródłem. Ewidentnie zostało tu złamane prawo prasowe, a prawda pogwałcona. To również uczy nas, by nie traktować tak zwanych przekazywanych informacji jako informacje, tylko komunikaty. Dopiero relacja między komunikatami możemy określić jako informację, czyli przekaz z kilku różnych źródeł, ich analiza porównawcza jest dla nas informacją. Jedna z podstaw cybernetyki. Dzięki za uwagę i do następnego.